Witajcie kochani na zdrowym kanale A T V B. Dzisiaj odcinek jest trochę w innym stylu, to znaczy ja jestem gościem u Zbyszka Bańkowskiego. Zbyszek, witam Cię, Zbyszku.
Witaj, witam Was, witam Ciebie w naszym miejscu, w naszej odskoczni od rzeczywistości, czyli e, jesteśmy w Amanicie pod Baranią.
Dobra, dobra, powiedz, jaka to jest miejscowość. K?
Jesteśmy w Kamesznicy, na zboczach Baraniej Góry.
Kamesznicy. Obok?
Obok Milówki.
Milówki. Mi-, Milówkę to znacie.
Tak jest.
Wiecie co? Yy, przejrzałem komentarze, nie jest ich dużo, ale przeczytałem kilka komentarzy. Jak mam tutaj Zbyszka na gorąco, w tak pięknej, y, miejscowości, w tym pięknym domu, to przeczytam Wam kilka i Zbyszek odpowie chyba w zasadzie na jedno zadane pytanie tutaj, tutaj u Was. Najpierw jest tak. Yy, Jola, wspaniały przekaz, dużo ciekawych, bardzo pomocnych informacji. Bardzo dziękuję. Dzięki wielkie, Jolu, za komentarz. Yy, coś mi się tutaj nie przewija. A jest. Irena Janus. Zbigniew, to do Ciebie. Mogę Cię słuchać godzinami. Mam prasę i tłoczę fantastyczne oleje. Pozdrawiam.
Dziękuję.
Wojciech Ejsmont. Dziękujemy również i życzymy, i życzymy najlepszego. I Berry Jack. Do oleju należy dodać witaminy E jako przeciwutleniacza i przelać do małych buteleczek. Tak, Zbyszku?
Jestem przeciwnikiem dodawania jakichkolwiek olejów, o jakichkolwiek, przepraszam, witamin do oleju. Jestem zwolennikiem tego, co jest naturalne. Czyli jeżeli chcesz olej przechowywać długo, wybierz ten olej, który ma w sobie bardzo dużo witaminy E, na przykład olej rydzowy, i wtedy możesz go długo przechowywać. Jeżeli zaczynamy wyręczać naturę w tym i szukać czegoś, żeby było dłużej, żeby było na dłużej, wtedy przestaje być to po prostu naturalne. Także pewnie jest to dobry sposób, natomiast ja osobiście go nie pochwalam i ja spożywam oleje tuż przed, właściwie produkuję oleje, wytłaczam oleje tuż przed spożyciem.
Witamy Krystynę Bilińską i cytuję. Może moje pytanie nie na miejscu, ale proszę mi powiedzieć, Krysiu, każde pytanie jest na miejscu.
Czy jak zalewam gorącą wodę ścież, y, świeżo zmielone ziarenka lnu i piję ten kisiel w celach zdrowotnych, ja się truję, tam nie zostaje nic poza kisielem.
Odpowiedziałaś sobie na to pytanie. Jeżeli dla Ciebie najważniejszą rzeczą to jest to, żeby mieć te ciała śluzowate, to możesz oczywiście zalać to wrzątkiem, ale jeżeli nie zależy Ci na tym, żeby było szybko, to przecież nikt nie, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś sobie wieczorem zalała to zimną wodą, wstawiła do lodówki i rano będziesz miała dokładnie ten sam kisiel. I jeszcze chciałbym zwrócić Twoją uwagę na to, piszesz zmielone. Czy zmieliłaś to sama, czy jednak kupiłaś gotowe? Jeżeli zmieliłaś sama, to staraj się używać czegoś, co jest ręczne, czyli na przykład ręczny młynek, taki po kawie albo do kawy. Nie używaj blendera i pod żadnym pozorem nie próbuj kupować czegoś, co jest gotowe i co będzie miało napis odtłuszczone.
Witamy Grace Gwóźdź. Ja nie mogę dostać takiej prasy olejowej. Hmm. Ale dlaczego? Nie możesz dostać, bo dostać, czy nie możesz kupić, czy jest niedostępna? Tego nie wiemy. Napisz coś jeszcze w komentarzu, tak żeby było coś jaśniej. Ludwik Omietański, pozdrowionka serdeczne. I kwalitet, kochani, nasiona działają prozapalnie. Tak?
Hmm, nie wiem, co masz na myśli, że nasiona działają prozapalnie.
Pewnie to jest stwierdzenie.
Pewnie to jest stwierdzenie i pewnie mógłbym się z Tobą zgodzić, gdybyś na przykład wziął i zaczął zjadać bardzo dużo nasion, które zawierają bardzo dużo kwasów omega sześć. Bo bardzo łatwo jest wpaść jakby w temat tego, że pijemy i jemy tylko oleje, które nam smakują. Weźmy na przykład olej z pestek dyni. Olej z pestek dyni smakuje wyśmienicie. Dodany do lodów, lody po prostu nabierają nowego znaczenia. Nasze kubki smakowe eksplodują. Ale w tym oleju lnianym, przepraszam, dyniowym, mimo że mamy tam bardzo dużo składników i na prostatę, żeby nie przerastała, i na guzki w piersiach naszych żon, czy córek, czy matek, to mamy właśnie bardzo dużo kwasów omega sześć i one faktycznie są prozapalne. Natomiast jeżeli mielibyśmy to tak podsumować jednym zdaniem, nasiona są prozapalne, nie mogę się z tym zgodzić i bardzo Cię proszę o to, żebyś napisał coś więcej. Co to znaczy, że one są prozapalne?
I bardzo serdecznie pozdrawiamy Joannę Paczkowską. Dzięki piękne za wiele komentarzy pod wieloma filmami. Przechodzimy do dzisiejszego odcinka. Pamiętam, że ze Zbyszkiem w jednym z pierwszych odcinków, które nagrywaliśmy, rozmawialiśmy, żeby stworzyć yy, odcinek, było sporo pytań w komentarzu, i żeby porównać prasę pionową od poziomej albo odwrotnie. Zbyszku, proszę Cię, jakie są różnice między dwoma prasami?
Mówimy oczywiście tutaj o prasach do soku.
Do soków, wyciskarki do soków.
Wyciskarki do soku. Słuchajcie, mamy tutaj trzy przykładowe modele. Mamy model gastronomiczny, mamy model domowy i to są nasze wyciskarki pionowe i mamy y, oczywiście model poziomy. Więc oczywiście idziemy najpierw w tokiem rozumowania, słyszymy pionowe, no to cóż, wyciągamy i mamy pionowy ślimak. On się obraca i obraca się w pionie. Warzywo czy owoc jest chwytany, rozdrobniony, dalej jest przekazywany niżej i tutaj zmniejsza nam się bardzo znacząco odległość od sita filtrującego, aż jest bardzo, bardzo mała i zaczyna nam ten sok cisnąć. I to jest bardzo dobra technika. Jeżeli jeszcze dodatkowo znajdziecie wyciskarkę, która ma tutaj takie, zobaczcie, wypustki, to wpływa bardzo mocno na to, że te warzywa są łatwiej chwytane, szczególnie liściaste. I mm, kiedyś, jakbyśmy się cofnęli pięć lat temu, to jeszcze takiej techniki, która byłaby w stanie przenieść to w pionie, nie było. Dlatego e, może nawet więcej, pięć, siedem, osiem lat temu większość wyciskarek była pozioma, bo w poziomie jakby jest łatwiej przesuwać. Tak? Natomiast teraz, kiedy ta technologia, szczególnie ultemu, czyli tych wałków, poszła do przodu, kiedy mamy stalowe sita filtrujące, które dodatkowo nie mają już niklu, czyli to jest ta stal trzysta cztery węglowa, to dalej wyciskarka pionowa jest bardzo dobra, szczególnie jeżeli mówimy o tym, że mamy dużą rodzinę. Bo zauważcie jeszcze jedną rzecz, jak duże mogę tutaj włożyć owoce. Mamy tutaj prawie osiem centymetrów średnicę, czyli niemalże większość cytrusów jestem w stanie tu wcisnąć, mniejsze, większe jabłuszka. I to jest taka wyciskarka, która potrafi nam zrobić w ciągu pięciu minut spokojnie litr soku. Czyli mimo że wyciskarka jest wolnoobrotowa, to te pionowe, mające duże otwory wlotowe albo gardziele, jak niektórzy to nazywają, powoduje, że jest to szybkie.
I mamy plus w postaci szybkości, ale mamy też jeden minus. Minusem jest to, kto będzie za nas to czyścił. Ponieważ z racji tego, że jest to szybkie, to musimy mieć duży przedział jakby filtrujący, dużą powierzchnię tego sita. Wyciągam sobie tutaj ślimak i okazuje się, że teraz te sito filtrujące, mimo że to jest akurat alfa gastronomiczna, która jest perfekcyjnie wykonana i sito jest zrobione w formie takiego stożka, że ono się tylko w jednym kierunku jakby przechodzi, a w drugim nie, czyli się słabo zatyka, to wyczyszczenie tego, używając szczoteczki, trwa bardzo długo. I oczywiście możemy sobie mówić, co to jest pięć minut czyszczenia, ale jeżeli robię pięć minut sok i pięć minut muszę czyścić, no to wtedy zaczynamy się zastanawiać, ale po co? Przecież mam w kartonie gotowy. Więc jakby piętą achillesową tego modelu jest głównie to, jak będziemy to czyścić i tych wyciskarek pionowych jest ogrom. Ponieważ pierwsze patenty wygasły już kilka lat temu, to mamy mnóstwo firm tak zwanych, żeby nie nazwać tego podróbkami czy zamiennikami, można by powiedzieć repliki. Ja to nazywam, że jest mnóstwo wyciskarek ekonomicznych, takich budżetowych. To fajnie brzmi i dlatego ich jest dużo. Ale jeżeli teraz mam tą wyciskarkę pionową i zechcę tutaj przynieść worek pokrzywy, bo zima niedługo się skończy, jak się zacznie, to się szybciutko skończy, to wtedy ten duży wałek i ta jego powierzchnia powoduje, że mi się to wszystko zapycha. Jest bardzo dużo w tej chwili w Polsce ludzi, którzy piją codziennie selera naciowego i żeby zrobić selera naciowego pół litra, to trzeba czasami nawet trzy selerki przerobić. Pokrojenie tych selerów na drobne kawałki, żeby się nie zawinęło, następnie umycie powoduje, że przed pracą zaczyna nam brakować czasu. Mamy deficyt czasu i zastanawiamy się, a może tego selera wypiję jutro, nie, może go wypiję jednak y, pojutrze, a później się okazuje, że w tym tygodniu nie mieliśmy czasu. Więc y, krótkie omówienie pionowego ślimaka, a teraz krótkie omówienie poziomego ślimaka. E, Zobaczcie, jak nazwa mówi, ślimak jest w poziomie i teraz powierzchnia sita czyszczącego jest może dziesięć razy mniejsza, może osiem razy mniejsza, natomiast bardzo duża powierzchnia, która zasysa, te pierwsze, zobaczcie, jakby nasze uzwojenia są bardzo wysokie, można by tak bieżnik, tak jak bieżnik na oponach, więc to łatwo chwyta i bardzo szybko przesuwa. I to jest wyciskarka, która praktycznie nigdy się nie zapycha. Ja mogę tu przynieść nie jeden kilogram, ale mogę przynieść bez problemu dwa wielkie worki studwudziestolitrowe pokrzywy nazbieranej. Wrzucam sobie to do środka i to mi się w ogóle nie zapcha. Nie ma żadnych szans. Mało tego, czym więcej włókien, tym jest lepsze.
Natomiast, no, jak są zalety, to muszą być też wady. I wadą jest to, że mamy mniejszy wlot. Porównajcie, to jest w poziomie i to mówimy o najlepszej wyciskarce, jaka jest na rynku, czyli Alfa Pure. Natomiast zobaczcie, jaki tu jest wlot. Ktoś by powiedział, wow, to ja nie chcę takiego malutkiego, ja cenię sobie duży rozmiar. Natomiast coś kosztem czegoś. Ja tutaj bardzo szybko i łatwo przygotuję selera, pokrzywę. Dzisiaj Artur się jeszcze tym nie pochwalił, ale bardzo mu smakowało prawie pół litra selerka na śniadanie. Więc okazuje się, że można, można przekonać kogoś do picia selera.
Oj, chyba trochę więcej.
I teraz umycie tego wszystkiego, wyjęcie i przepłukanie zajmie mi prawie dziesięć razy mniej czasu niż tej wyciskarki pionowej. Więc jakby podsumowując, to ja Wam tutaj powiem przekornie i, i nie chcę, żebyście tutaj na mnie nakrzyczeli w komentarzach, ale jeżeli już będziecie na tyle zaawansowani, że macie jakąś wyciskarkę, z której jesteście zadowoleni, to można mieć dwie. Jedną do włókien koniecznie poziomą i ewentualnie do dużego przerobu, szybkiego przerobu pionową. Natomiast nie ma wyciskarki, umówmy się, uniwersalnej. Jeżeli ktoś Wam powie, że coś jest do wszystkiego, to jest, znaczy, że do niczego. Zawsze musi być pewna specjalizacja. Przy okazji, jeżeli ja to jeszcze rozłożę, w tym roku dość dużo będę podróżował jeszcze do końca roku i uwaga, w mojej walizce zawsze jest miejsce na wyciskarkę. Zawsze. Słuchajcie, czy lecę dziesięć tysięcy kilometrów, czy jadę dwieście kilometrów samochodem, wyciskarka jest zawsze. I moja żona mi tłumaczy, Zbigniew, ale po co? Tam będą soki. Ale ja nie wiem, kto je wycisnął i jak je wycisnął. I największym problem w mojej walizce jest to, że to waży osiem kilogramów, bo silniki są indukcyjne, czyli są bardzo wydajne, natomiast są ciężkie. Więc u mnie bagaż nie ma dwadzieścia kilogramów limit, tylko zawsze ma dwanaście. Dlaczego? Bo osiem kilogramów zajmuje wyciskarka. Natomiast jest to niesamowite, jak polecimy nawet do zwykłej Turcji czy do zwykłego Egiptu i weźmiemy z targowiska zwykły melon, którego ja oczywiście bardzo dokładnie wyczyszczę szczoteczką, ale ten sok przygotowany razem ze skórą smakuje obłędnie i wyciskarka jest w stanie pięknie wycisnąć mi te wszystkie fitoskładniki ze skóry. Bo ktoś powie, Zbigniew, co ty tam gadasz, przecież ja sobie tego arbuza zjem, melona zjem. Tak, ale czy zjesz skórę? Bo w skórze jest dużo więcej tych składników. Więc gdybyście mnie zapytali, która, pionowa czy pozioma, powiem tak, nie wiem. Wy musicie podjąć decyzję i jak będziecie tym zainteresowani, to któregoś dnia się umówimy i zrobimy taki test, gdzie weźmiemy kilogram marchewki, zmierzymy czas, ile w jednej, ile w drugiej.
Natomiast póki co moje serce jest bliżej poziomej. Wiecie jeszcze z jakiego powodu? W ostatnim miesiącu ktoś ogłosił, że inflacja ma prawie sześć procent, więc my już sześć procent jesteśmy biedniejsi, a ta wyciskarka jest po prostu tańsza. Mówiąc krótko, jest tańsza, więc przy zbliżonych parametrach, jeżeli jestem zmuszony do głosowania, to powiem zdecydowanie pozioma jak najbardziej. Więcej zadań, niższa cena, dłuższa gwarancja. No i tutaj jakby mając producenta koreańskiego, możemy mieć pewność, że to przez dwadzieścia i więcej lat będzie u nas w domu użytkowane. To tak pokrótce.
Tak, to tak pokrótce. Pozdrawiamy Kugarka, pozdrawiamy Ryszardę Misiejko za, za komentarze. Jest jedno pytanie, które mi uciekło. Aha, Zbyszku, pytanie od Agaty Sikorskiej. Maksymczak. Nasiona z ostropestu w łupinach można wytłaczać w Alfie? Wydaje mi się za twarde, boję się, że uszkodzę maszynę.
Można, jak najbardziej. Można nasiona ostropestu wytłoczyć, można wytłoczyć również nasiona konopi, które nie muszą być łuskane. Można wytłoczyć nasiona takiej roślinki, którą bardzo mocno promujemy, krokosza barwierskiego. Bardzo wiele osób mówi, co to jest, co to jest krokosz. Więc jak najbardziej. A w tej chwili również bardzo chcemy, żebyście weszli w temat kosmetyków i olejowania. Skończyły się e, ciepłe dni, ciepłe miesiące, więc też wchodzimy w bardzo piękny olej musztardowy i ten olej też będziemy sobie tutaj w Alfie przygotowywać. Natomiast pamiętajcie, że Alfa, oprócz tego, że jest znakomitą maszyną, to jeszcze ma perfekcyjną obsługę posprzedażową, bo jest bardzo wiele firm, które chcą coś sprzedać i chwała im za to, każdy chce zarobić. Natomiast jeżeli zdecydujecie się na maszynę, to pamiętajcie, że przy Alfie macie zawsze instruktaż na wideo. Ktoś do Was zadzwoni, albo Wy właściwie zadzwonicie na wideo, mimo że macie doskonałą instrukcję, samouczek, to macie jeszcze dostęp do portalu, gdzie jest kilkadziesiąt filmów. Czyli zgłaszasz problem, bo ja o czymś zapomniałem i jestem wzrokowcem, to wtedy wchodzisz sobie na ten portal, jak tłoczyć yy, z ostropestu, żeby wszystko było w porządku. I ja i moje pięcioletnie dziecko, mój Wiktorek, bardzo dokładnie Wam pokazujemy, jak zamknąć, jak zabezpieczyć, jak sprawdzić, że to dobrze działa, jak po, o, przetestować nasionka, żeby sprawdzić, czy one są dobre. Właśnie, Arturze, bo tutaj Tknięty jestem też przeczuciem i nie pamiętam, czy wśród naszych filmów mówiliśmy, jak można rozpoznać, czy nasionko jest dobre. Jeżeli mówiliśmy, to pozwólcie, że ja szybko przypomnę, szczególnie w nasionach w łusce, bo to jest bardzo ważne. Możecie kupić ostropest za dwadzieścia złotych i za cztery złote. I teraz zadajemy sobie pytanie, Boże, ci za dwadzieścia złotych to oni są zdziercy niesamowici. Natomiast ty łatwo sprawdzisz, za co płacisz. Weź statystycznie, przelicz sobie z opakowania sto nasionek, wrzuć to na gazę, tak jakbyś chciała uzyskać kiełki i policz ilość tych kiełków. Jeżeli będziesz miała mniej niż siedemdziesiąt, nigdy więcej nie kupuj tego nasionka, bo to są puste nasiona i może się okazać, że kupując ostropest słabej jakości, czyli są nawet takie maszyny sortujące, które pozwalają nam zważyć te nasionko z wykształconym zarodkiem i nie. I teraz okaże się, że jeżeli masz tam trzydzieści procent tylko w środku pełnych nasionek, to nie ma możliwości, żeby olej poleciał. Olej jest też chłodziwem, jest też smarowidłem, więc trzeba jeszcze zwrócić uwagę na jakość nasiona. Z dobrego nasionka, gdzie siła kiełkowania będzie powyżej osiemdziesięciu procent, czyli osiemdziesiąt na sto nasionek wykiełkuje, zawsze ten olej będzie przygotowany świetnie.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie Monikę B. Fajnie napisałaś, że masz yy, wyciskarkę od miesiąca, ale nie wiedziałaś, że ten popychacz można powiesić z boku.
<laughs>
Pokazywałeś to w którymś odcinku, że można sobie to, to powiesić.
Tak.
Dzięki za wszystkie komentarze. Komentujcie i jak nam się uda być razem, a na pewno się uda, to będziemy to więcej komentować i to omawiać. Dzięki za ten odcinek. Będą następne. Będą następne. Wszystkiego dobrego. Dzięki, Zbyszku.
Dziękuję za zaproszenie, dziękuję kochani za miłe komentarze i dziękuję za to, że jesteście. Do zobaczenia.
Słoneczka i uziemiajmy się. Wszystkiego dobrego. Pa. Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.